Kiedyś zauważyłam, że w styczniu mam zawsze mnóstwo energii, ruszam z nowymi pomysłami, działam dosłownie bez wytchnienia. W marcu mam ochotę zniknąć pod kocem i udawać, że w ogóle mnie nie ma. Latem praca pcha się do mnie drzwiami i oknami, a jesienią mam wszystkiego dość. Znasz to? Dla mnie to było jak déjà vu, rok w rok. Te same emocje, te same spadki, to samo tempo, podobne sytuacje. Jakby ktoś napisał dla mnie scenariusz i kazał w kółko go odgrywać. Dopiero kiedy odkryłam kalendarz solarny, zrozumiałam, że ten scenariusz naprawdę istnieje. Tylko nie jest przypadkowy. Jest po prostu mój. Kalendarz solarny to osobisty rytm energii, który powtarza się cyklicznie każdego roku i który możesz odczytać ze swojego indywidualnego horoskopu. Ja od lat z niego korzystam. I to nie jest jakiś horoskop gazetowy. To jest narzędzie oparte na konkretach, na Twojej dacie, miejscu i godzinie urodzenia. Pozwól, że Ci coś pokażę. To jest horoskop, mapa nieba w chwili, powiedzmy, Twoich narodzin. Zapisane są tutaj Twoje naturalne predyspozycje, talenty, ale też rytm energii. Popatrz tutaj. To jest inny obraz, powiedzmy, że horoskop na dany moment. Kiedy nałożysz jedno na drugie, możesz zobaczyć coś niezwykłego. Codzienny ruch planet i Słońca po Twojej mapie. Słońce każdego dnia przesuwa się o jeden stopień, dotyka konkretnych punktów Twojego horoskopu. I to właśnie wtedy w Twoim życiu aktywuje się jakaś energia, jakiś obszar, jakieś sytuacje. Może to być czas, gdy masz po prostu siłę do działania, albo moment, kiedy naturalnie potrzebujesz się wycofać i odpocząć. Ten rytm się powtarza co roku w tym samym czasie. To dlatego na przykład w marcu czujesz się tak samo jak rok temu. Albo jesienią zawsze masz dość, tak jak ja. I to nie jest słabość, to jest sygnał. I kalendarz solarny pomaga ten sygnał odczytać. Dla mnie to była ogromna zmiana. Zamiast walczyć ze sobą, zaczęłam działać wtedy, kiedy naprawdę miałam na to przestrzeń. Zamiast się obwiniać, że nie ogarniam, nauczyłam się pracować i odpoczywać w zgodzie ze swoją energią. I dokładnie tego uczę w moim warsztacie. Nie musisz znać się na astrologii. Nie musisz robić jakichś specjalistycznych, trudnych obliczeń. Wystarczy, że poznasz strukturę swojego kalendarza solarnego i zyskasz narzędzie, które będzie wspierać cię przez całe życie. A ja pokażę ci wszystko krok po kroku. Zrobisz to raz i masz swój rytm na zawsze.
Jeśli czujesz, że to coś dla ciebie i że czas przestać działać wbrew sobie, za to ruszyć w życiu w zgodzie z własną energią, koniecznie zajrzyj do tego warsztatu. Zapraszam cię z całego serca.